Witam Was po raz drugi w dniu dzisiejszym. Powiem Wam szczerze, że z taką nienawiścią, jaką się obecnie spotykam, to jest coś niesamowitego, nie? To tak a propos jeszcze, tu właśnie odprowadzałem przed chwilką dziecko, moją Wiktorię, do matki. Oczywiście jest wielki problem, bo dziecko chciało zostać dłużej. Znowu chciało zostać na noc. No niestety nie zostało na to pozwolone. Na moje zapytanie, które wysłałem, dostałem odpowiedź, że mam przywieźć Wiktorię do domu. Szczerze mówiąc, czekam na opinię biegłego sądowego i to w jak najszybszym tempie, bo <coughs> po prostu to, co się dzieje, to jest coś niesamowitego. Ta nienawiść tych ludzi do osób, to jest do pewnych osób, do mnie też między innymi, to jest po prostu coś niesamowitego, jakieś nieporozumienie, takie zachowanie, to jest naprawdę poniżej krytyki. Poza tym kolejna rzecz jest taka, oczywiście na wszystko posiadam dowody i nie będę ich teraz ujawniał, natomiast chętnie pewnie w sądzie to się okaże, jak ta druga strona, że tak powiem, bardzo pięknie w sądzie grała oczywiście i jak zwykle kłamała, bo tak to należy nazwać wprost, kłamała o tym, że jestem bardzo mile widziany, że mogę do córki do domu przyjechać. No czego efektem była, między innymi widzieliście ostatnio moją rękę, to był efekt tego miłego widzenia, na szczęście było to nagrywane. No i teraz jak przychodzę, no to tak jestem mile widziany, że jedyne słowa, jakie potrafią użyć, to chyba gorzej niż do psa. Tam jest brama, tam jest twoje miejsce, wynocha. Także no to są przykłady tego, jak prawdomówne są niektóre osoby i jak zależy im na dobru dziecka, tak? Tak naprawdę zależy im tylko na tym, żeby to dziecko odciąć od ojca. Nie wiem w jakim celu, żeby musiało później całe życie do psychologa chodzić. Już, że tak powiem, jeden problem jest. Nie pozwolę na to, żeby z Wiktorią był taki sam.
No co jeszcze? No, po to chyba dlatego, że mówię, że nigdy ktoś tam nie posiadał nic, tak, w swoim życiu, nie miał swojego mieszkania, swojego samochodu, zawsze na kimś żerował i to było zawsze kogoś. I teraz jest po prostu dokładnie ta sama historia. Także no, co mam więcej powiedzieć? Na ten moment to wszystko. Mam nadzieję, że niebawem wyrok troszeczkę się zmieni i będę mógł swobodnie córkę zostawiać u siebie na noc. Będę na to parł. No poza tym wydaje mi się, że to, jeżeli chodzi o ograniczenie praw rodzicielskich, czyli pozew, który ja dostałem, to tutaj powinien raczej w drugą stronę to powinno działać. Z uwagi na to, że tak jak mówię, no trzeba dojrzeć do tego, żeby prawidłowo wychowywać dzieci, począwszy chociażby od ubrania dziecka. A jak tu dziecko ubrać, jak sam siebie człowiek nie potrafi <laughs> dobrze ubrać, nie tak naprawdę. No i to tyle, no. Zapraszam do komentowania, jak potrzebujecie, nie wiem, jakiegoś wsparcia, napiszcie, chętnie pomogę, znajdźcie mnie na Facebooku. Dzieciaki muszą mieć oboje rodziców. Nieważne jakich, ale oboje, tak, i tyle. I na to będę naciskał, że dziecko ma mieć tatę i mamę. Tak samo, równo, tak jak będzie chciało. I nie powinno być zatrzymywane i powstrzymywane, bo co mam dziecku powiedzieć, jeżeli ubiera się w piżamkę i chce się położyć u taty spać, a tata nawet nie może dłużej, że tak powiem, tego dziecka zostawić u siebie w domu. To jest przykre i niestety najgorsze jest to, że takie rzeczy spotykają te dzieci ze strony ich rodziców też. No ale ja to przeżyję spokojnie. Przeżyję to, przetrwam i pokażę mojej córce, że to od jej wyboru będzie zależało, gdzie chce zostać. I że ma mieć tatę i mamę. Ja nie będę w taki sposób działał jak ta druga strona, tak? W tak karygodny, w tak niemiłosierny i tak niszczący dziecko. Nawet jeżeli byłaby sytuacja, że ta druga strona miałaby ograniczone prawa rodzicielskie, czy też widzenia wyznaczone w jakiś dzień, tylko to szczerze mówiąc, nigdy, przenigdy nie będę naciskał, żeby dziecko tylko w te dni się z tą stroną widziała, tak? Z tym rodzicem, tylko żeby Żeby mogło do tego rodzica iść, kiedy chce. Kocham cię, Wiktoria, pamiętaj o tym zawsze i tatuś ma dla ciebie zawsze czas. To nieprawda, co ci mówią, tak? Tatuś może po ciebie zawsze przyjechać kiedyś, jak to będziesz oglądała, to... Chociaż ja myślę, że ty już to rozumiesz i ten problem z tym, co ci mówią, to jest dlatego, że właśnie do taty chcesz iść i troszeczkę też z tatem pobyć i zostać u tatusia na noc. Także pamiętajcie, no. Wiecie, no łzy, łzy, prawdziwy mężczyzna łez się nie wstydzi, ja się też nie wstydzę. To jest moja córka, także no po prostu takie rzeczy się zdarzają. Ale ja się nie poddam. I mówię wam, jeżeli zależy wam na dobru waszych dzieci, to pamiętajcie, że muszą mieć ojca i matkę i wy też się nie poddawajcie, dopóki nie będą miały taty i mamy. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Do zobaczenia pewnie wkrótce.